Witajcie, dzisiaj wam opowiem o wierzchowcach, do czego służą, jak je zdobyć. Dobrze, zaczynajmy. Wierzchowce służą do szybkiego poruszania się po Taborei. Jak wiadomo, jest to dosyć duży świat. Mniej więcej taki. Każda to osobna mapka. Jak widać, trochę trzeba zająć czas, żeby na przykład dojechać z tego miejsca tam. Nie zawsze można się teleportować, albo nie zawsze mamy zapisanych teleporterów czy snopów. Dlatego warto zainwestować sobie w wierzchowca. Nie musi być koniecznie trwały. Na wiele sposobów można zdobyć w grze darmowej i praktycznie przez całą grę jechać na darmowych. Tylko oczywiście one są takie zwykłe i normalną prędkość mają. Dobrze, zacznijmy od wierzchowców trwałych. Wierzchowce trwałe można zdobyć na przykład po losowaniu z gaszy. W sklepie diamentowym możemy zakupić gaszę. Jest to kula, z której mamy szansę na wylosowanie jakiegoś wierzchowca trwałego lub innej rzeczy. Takie gasze są też czasami wysyłane na maila, albo są po prostu do zdobycia na niektórych eventach. Tak naprawdę gaszy nie ma co się bawić z nią. To trzeba mieć szczęście, żeby wylosować jakiegoś wierzchowca czy coś. Kolejnym sposobem na trwałego wierzchowca jest oczywiście item shop. Wierzchowce są jednoosobowe, standardowe, na przykład 65 prędkości, 60.
Microphone muted. Microphone activated.
Przytrzymując Ctrl i lewy klawisz myszy możemy podglądnąć sobie tego wierzchowca, jak on wygląda. Są też droższe wierzchowce, na przykład tutaj Pegas, tylko on może przeprawiać się przez wodę, bo on po prostu jakby takie jakby lewituje. Więc nie zniknie, jeśli będziemy chcieli przeprawić się przez wodę. A taki na przykład mamut, on zniknie po prostu. Są też inne wierzchowce. Wierzchowce można wszystkie barwić, o tym zaraz. Są wierzchowce dwuosobowe, takie jak tutaj gwiazda.
Microphone muted. Microphone activated.
Działa to na takiej zasadzie, że jak my się siadamy na wierzchowca, zaprezentuję moją gwiazdę z pokolorowanymi kółeczkami. Tutaj jest miejsce na kolejną osobę. Klikając prawym na gracza i klikając zaproś na przejażdżkę, zapraszamy go do jazdy naszym wierzchowcu. Wyskoczy mi komunikat, czy chce z nami jeździć. I później może zejść sobie w dowolnej chwili. Wierzchowce stałe można wygrać także na różnych kodach do gry. W większości nie są to jakieś nie wiadomo jakie wierzchowce. Na przykład ja tu mam takiego wikinga.
Co według mnie porażka jest. To jest coś takiego, a zobaczcie, jak to jeździ. Jeszcze wydaje wkurzający dźwięk przy jeździe na nim. Lub przy skoku. Ja tam go nie używam, bo używam swojej gwiazdy. Lub można też wygrać wierzchowce po osiągnięciu znacznego statusu w programie lojalnościowym wspieranym przez twórców gry Score for More. Oficjalna strona to jest scoreformore.net. Możemy tu się zarejestrować tak naprawdę dopiero najwcześniej 24 godziny po założeniu konta, ponieważ jest to odświeżane średnio co 24 godziny. Po zalogowaniu się wybieram jedną postać z konta, na którą będą leciały punkty. Punkty będziemy dostawać za wykonywanie misji dziennych, 10 punktów za 10 misji, za osiągnięcie kolejnych poziomów, otrzymanie tytułów lub za codzienne logowanie się. A i nie tu. Jak widać, to jest akurat mojego bestiariusza konto, ja tu z tym nic za bardzo nie robiłem, tylko się logowałem. Więc jak widać, 5 punktów za zalogowanie się. To zaraz. Tutaj są kody. Co ja robię? O. Możemy osiągać coraz wyższy status. Na początek jest status silver, srebrny, potem jest złoty, potem jest jakiś tam, nie pamiętam, ten co ja teraz mam, a platinum i royal black. Aby osiągnąć dany status, musimy osiągnąć wymagane punkty, które zostały nam odebrane po wymianie na lepszy status, logować się codziennie, no i osiągnąć kilka poziomów. Punkty też można otrzymać z tego. Jeśli kupowaliśmy jakieś diamenty, dostajemy trade scores i możemy zmienić, ale jest mało, jest to nieopłacalne. Dobrze. A tutaj możemy sobie kupić różne rzeczy za punkty. Tak naprawdę jest mało takich ciekawych rzeczy. Głównie tylko wierzchowce są ciekawe właśnie. Jakieś książki, jakieś eliksirki, gasze właśnie są. O, tej wierzchowce. Status gold może na 7 dni kupić jakiś dywanik na jedną osobę. Może latać nad wodą.
To jaja peta. Tu jest wierzchowiec najlepszy, najciekawszy. 6 graczy może unosić. W grze można uzyskać tylko na 2 graczy. A ten jak widać na 6 graczy, czyli cała drużyna może tam jechać. Jest to bardzo przydatne. Jeśli jedziemy do jakiejś instancji czy coś, na przykład farmimy i nas wywala gdzieś tam daleko. Jest to zwykły wierzchowiec, znika przy wodzie, jeździ, dodaje nam 65 prędkości ruchu. Jest na 30 dni dywaniki i tutaj trwał ten wierzchowiec. Jak widać, trochę kosztuje, jeszcze trzeba osiągnąć najwyższy status, więc to już jak się ma wyższe poziomy. Wierzchowce 30 i 7-dniowe można otrzymać również z item shopu. Można otrzymać także z gaszy, na różnych eventach zdobyć. Można tak samo z programu lojalnościowego. Można z talona wygrać. Talon zaraz pokażę, które otrzymujemy na przykład z minigierek od Malatiny. Lub jeszcze można uzyskać to wymieniając rzeczy otrzymane ze specjalnych skrzyń z minigierki, potocznie zwanymi świeczkami. Pokażę, jak to wyglądają fragmenty. Tak o. Są dwa wierzchowce, albo piekielna Mary, albo sromotna. Dostajemy takie coś i jeszcze taką kuleczkę taką, jako duszę. Zaraz pokażę też, gdzie to się wymienia i jak. W międzyczasie pojadę tutaj. Wierzchowce farbować można, nie patrzcie, to moja czapka, wiem, porażka. Pokażę, jak wierzchowce się farbuje. Otwieram, no tylko wierzchowce muszę wyjąć najpierw. Swoją gwiazdę. Dobrze. Pod kropką standardowo mamy kolorowanie tutaj itemków, wyglądu i tak dalej. Nas interesuje ostatni. Dajemy wierzchowca. I można kolorować dwie różne rzeczy, zależy jak to jest wierzchowiec. Na przykład w tym przypadku jego skrzydła tutaj i kopyta. Tutaj jego taki jakby trochę główna poświata i druga tutaj przy skrzydłach. I koszt to 25 diasków za jeden kolor. Jak widać, sobie dodałem kółeczka. Jak już wcześniej wspomniałem, niektóre wierzchowce mogą być tylko w części kolorowane, a niektóre w ogóle nie mogą być. Na samym dole w okienku widać informację, że akurat na przykład gwiazda może mieć pokolorowane ciało i zbroję. Zbroja w jej przypadku, a raczej może jego, to skrzydła.
No dobrze, miałem wam pokazać talony. Akurat nie mam przy sobie, ale to są takie. Te można wygrać na przykład na szlaku grozy, ze zwykłych skrzynek. A te, jak się nie mylę, też można chyba wygrać na szlaku grozy, ale z tych lepszych skrzynek. Nie pamiętam. Zapomniałem wcześniej jeszcze wspomnieć o wierzchowcach 15-minutowych i dwugodzinnych. Można je zakupić u zarządcy stajni. Tutaj to jest 15-minutowy, to dwugodzinny. Jeszcze o tym, że wierzchowce 7 i 30-dniowe, no i na początku jednodniowe, możemy otrzymać 100 rob, które otrzymujemy zwykle na pełnych levelach, w sensie, że na przykład 50 poziom, 30 i tak dalej. Na koniec dla ciekawych zapraszam na tabelkę na Wikipedii dostępnych wierzchowców. Link wyświetli się w opisie. To jest taki, tutaj coś robiłem. To jest opis i tutaj tabelka. Koszty, szybkość, tak dalej. Każdego dostępnego wierzchowca w grze. Dobrze, to by było już na tyle. Dziękuję, pozdrawiam.